Siema, witajcie, jestem Switch, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w NHL 09, kariera GKS-em Tychy. Więc tak, jest to chyba, nie pamiętam, trzeci czy czwarty odcinek z tej serii. Teraz czeka nas mecz z GKS-em Jastrzębie. Muszę sobie przypomnieć w ogóle, jak wygląda tabela. Mamy, okej, trzy mecze, trzy zwycięstwa. Mamy pierwsze miejsce, później jest Podhale, Nowy Targ, Cracovia. Okej. A Jastrzębie jest raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, tu jest Jastrzębie, tak? Na czwartym miejscu, okej. Później mamy Katowice, naprzód. Dobra, jakoś damy radę. Sobie zobaczymy jeszcze tylko kalendarz. Gdzie my tu mamy kalendarz? Tu jest kalendarz. Jak to wygląda? Później gramy z Cracovią, o bardzo ciekawy mecz, Unia Oświęcim. Więc nie wiem, czy ten sobie nie przesymulujemy, chociaż to tak można powiedzieć, że derbowe spotkanie. Więc nie, sobie ten mecz zagramy. I z Cracovią chyba też mecz zagramy, tylko pytanie, czy też w tym odcinku, czy w następnym. Później mamy Unię Oświęcim, więc też ciekawy mecz, więc może te dwa mecze sobie zagramy, chociaż Cracovię może przesymulujemy, bo później i tak tych meczów z Cracovią akurat będzie pełno jeszcze, a ten z GKS-em Jastrzębie, no to można powiedzieć taki wręcz derbowe spotkanie. Chociaż mecz z Cracovią byłby ciekawszy, no ale dobra, my przechodzimy. Aha, jeszcze w ogóle jedna rzecz, nasz skład, czy jakoś... Bo ja nie pamiętam, jak wygląda nasz skład. Pokażę w ogóle, o tak, Krzak, Parzyszek, okej. Da Costa, pamiętam, że on był dobry. Da Costa i chyba tyle, dobra. Na razie zobaczymy. Gramy. Zagramy mecz z GKS-em Jastrzębie. Oczywiście gram na padzie. I co? Przechodzimy w sumie do spotkania. Czy ja mogę im zmienić stroje? O, te są fajne, te żółte. Czekaj, wróć. Czy ja mogę im zmienić stroje GKS-owi Jastrzębie? Bo ja nie chcę, bo później jest lipa, jeśli chodzi o stroje. Ale dobra, wybierzemy. Dobra, powiedzmy, że zagramy sobie w czarnych dla bezpieczeństwa, ręczne. Chyba wszystko jest git. Więc dobra, przechodzimy do meczu. I mam nadzieję, że to będzie kolejna wygrana. Jest mecz pomiędzy nami a GKS-em Jastrzębie. No mam nadzieję, że to będzie dla nas spotkanie zwycięskie. Nie pamiętam, jak się w to gra. Dawno w to nie grałem. Czekajcie sobie, muszę krzesło. Okej, to mogliśmy jednak te białe wziąć stroje. Ale już dobra, trudno, jak się w to gra. Dobra, przypomnę sobie, zaczynamy. Mamy akcję, tylko jak tu się teraz grało, nie pamiętam.
Mocne uderzenie, ale niestety nietrafione. Cały czas mamy krążek. To jest strzał prosto jednego z obrońców GKS-u Jastrzębie. Dobra, musimy jakoś... O, podanie. Strzał, mocny strzał. Okej, spróbujemy jakoś zagrać. Podanie. Ale tu się nic nie dzieje, ale mamy krążek. Da Costa. Da Costa, czy on coś zrobi fajnego? Da Costa. Podanie. Strzał nie ma. Czy mam jeszcze krążek? Prosto bramkarza. Na razie nic się nie dzieje za bardzo w tym spotkaniu. No, przeważamy, strasznie przeważamy, chociaż GKS robi raz na jakiś czas, oczywiście GKS Jastrzębie, raz na jakiś czas robi jakąś groźną akcję. O, nie trafiliśmy. Prosto bramkarza. Podanie Da Costa, ej, traci krążek. Okej, na razie klub z Jastrzębia przeważa i to jest 1-0. 1-0 dla GKS-u Jastrzębie. Okej, mamy cały czas krążek, strzał to słupek. 2-0. 2-0 dla GKS-u Jastrzębie. No niestety, ten mecz nie układa się po naszej myśli, pomimo tego, że przeważamy, no to niestety przegrywamy. Mamy krążek, jest. Bramka kontaktowa. No, indywidualna akcja i w końcu krążek wpada do siatki. Mamy to. Okej, podanie, strzał. Nie ma broni bramkarz Jastrzębia. No i to jest 3. To jest 3-1 niestety dla Jastrzębia.
44 assisterad av nummer 7.
4-1. Co tu się stało? Nie mam pojęcia. Jesteśmy po prostu w tym meczu nieskuteczni, a nasz bramkarz w ogóle to ja nie wiem, co on w tym meczu robi. Tragedia.
Nummer 41.
Jest, mamy to. 4-2. Ładna akcja, podanie, strzał Michał Kotlarz. Ładnie asystuje. A strzela chyba do Costa? Chyba. Tak mi się wydaje, jak nie to przepraszam, ale ważne, że trafiamy. Nie mam słów, nie mam słów. 5-2, co tu się dzieje. Nie wiem, czy widzieliście, co nasz bramkarz zrobił. Ja nie wiem, czy ja coś kliknąłem przez przypadek, że on mi tak wychodzi, że co chwilę się zmienia ta formacja, co chwilę ta linia jest zmieniana. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale zaczyna mnie to naprawdę już powoli denerwować. Ładnie, mamy to. 5-3. Strzelamy trzecią bramkę. Majkowski, no ładnie. Dostaliśmy podanie i tak akurat udało się wymanewrować obronę, że trafiamy tą trzecią bramkę.
No i tracimy 6-3. 6-3, tracimy bramkę. Ładnie, to było naprawdę ładne. Podanie 4-6. No dwie bramki, cały czas te dwie bramki straty. Ale to była naprawdę ładna akcja, aż piękne podanie, piękny strzał. Super, naprawdę, tylko dwie bramki, może się uda. Jest 6-5 Da Costa, ale wątpię, żeby się już nam udało wyrównać, żeby później jeszcze no, finalnie zwyciężyć to spotkanie. Mamy bardzo mało czasu, no ale mam nadzieję, szybki atak. O kurczę, i to mógł być właśnie atak, który chociaż da nam jeszcze jakiekolwiek szanse na zwycięstwo. Koniec, niestety. 6-5 przegrywamy z Jastrzębiem. No dość specyficzny mecz, bardzo specyficzny mecz. Ech, aż mi kości strzelają. No dość ciężki w naszym wykonaniu. Muszę jeszcze bardziej gdzieś tam popracować nad tym, nad tą grą. No ale no nie jest źle, no 6-5, przegrywamy. Dobra, no jesteśmy po meczu z Jastrzębiem. Jak to wygląda teraz w tabeli? No dalej pierwsze miejsce, Jastrzębie trzecie. No czeka nas teraz Cracovia. Cracovia wygrała, więc może być to ciężkie spotkanie. No ale zobaczymy, co my tutaj mamy. Mamy w ogóle jakieś nowe wiadomości. Okej. Czemu tego wcześniej nie przeczytałem? Dobra. Więc sobie to wszystko przeczytamy. Dobra, przeczytane, przeczytane, przeczytane. Super, wróć. No teraz czeka nas mecz z Cracovią. Trudne to będzie spotkanie, ale nie wiem, czy tego meczu sobie nie zagramy już w następnym odcinku. Chyba że wiecie co, nie. Ten mecz sobie w sumie przesymulujemy. Chociaż ciekawy mecz z Cracovią to by był. Ale ja sobie ten mecz pozwolę przesymulować. Szybka symulacja. Uuu, niedobrze. Przegrywamy 4-3. Druga porażka z rzędu. No to na razie nie jest zbyt dobrze. No i teraz nas czeka mecz z Unią Oświęcim. No i ten mecz już na pewno zagramy. Tylko jak to wygląda w tabeli? Czy my spadamy? Spadamy na trzecie. Cracovia nas wyprzedza. 9 punktów. Podhale ma 12, ale czy jest to do zrobienia? No teraz gramy z Unią, więc z Unią musimy wygrać, tak czy tak. Unia to jest taki przeciwnik, który... Jeszcze raz, tylko zobaczymy, na którym miejscu jest Unia. Na szóstym miejscu jest Unia. Jak to wygląda u nich punktowo? 8 punktów, czyli tylko jeden punkt różnicy między nami. I teraz musimy wygrać i modlić się, żeby Cracovia przegrała. No, Podhale też jest dość mocne, więc jakoś to spróbujemy. Zobaczymy tylko jeszcze, jak to wygląda. Bo tutaj mamy na razie no, 3 zwycięstwa piękne to były. Ze Stoczniowcem, z GK, z Zagłębiem Sosnowiec i z Naprzodem Janów. No teraz nas czeka właśnie mecz z Unią Oświęcim.
Domowy mecz z Unią Oświęcim. Później gramy z GKS-em Katowice. Później czeka nas Krynica. Później Sanok. Nie są to... Ach, gramy aż dwa razy pod rząd z Sanokiem. No i później gramy z Toruniem. Okej, no i później Podhale. Podhale jest po Krynicy. Dobra, gramy tutaj, więc te dwa mecze są bardzo ważne. Z Krynicą też jest ważne, gramy u siebie, ale myślę, że tutaj nie powinniśmy mieć jakiegoś problemu z pokonaniem Krynicy. Najważniejszy jest mecz z Unią tak naprawdę. Unia jest najcięższym rywalem. GKS Katowice powinniśmy pokonać, Krynicę też, no Podhale to będzie bardzo ciężki rywal. Patrzcie, jaki oni w ogóle mają overall, jeśli chodzi o drużynę. Więc to jest naprawdę, naprawdę mocna drużyna. No ale dobra, jakoś to ogarniemy. Zobaczmy jeszcze, jak tam nasza formacja, czy to na razie może tak być. Krzak, Parzyszek. No dobra, jest okej. Ta jest bardzo dobra linia, ta formacja. Proszkiewicz, Garbocz i Paciąga. Nie wróć jeszcze raz. Okej, zobaczymy jeszcze tylko, jak nasza formacja wygląda. No nie wygląda to źle, no to jest chyba najmocniejsze, jak mamy na ten moment, jak możemy wystawić. Kurczę, no zobaczymy, no dobra, no nie jest źle na ten moment. W ogóle przejdźmy, a zarządzanie wewnątrz ligi, co to było to zarządzanie wewnątrz ligi? Aha, są jakieś te, dobra, to na razie się tym nie skupiajmy, czyli teraz musimy się skupić na meczu z Unią. Mam nadzieję, że ten mecz będzie zwycięski, no i później derby z GKS-em Katowice, później Krynica, no i bardzo ważny mecz z Podhalem. I to sobie zrobimy w następnych odcinkach. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że on się wam spodobał. Więc to tyle, do następnych odcinków, trzymajcie się, no i cześć.